Racjonalnym działaniu, tak? Zorientowanie się jest jaki jest kontekst naszych działań, tak? Jaki jest kontekst naszej analizy. Także słuchajcie, Ukraina, czyli kolejne ryzyko polityczne nam się szykuje, a już właściwie trwa. Polecamy jeszcze raz. A, i Tuchman Barbara też mi zawsze przychodzi. To już mówiłem o tym sierpniowe salwy. No, historia jest właściwie, czym historia jest? Czy ktoś się kiedykolwiek czegoś z historii nauczył? Oto jest pytanie. Dobra wiadomość, słuchajcie, dobra wiadomość teraz. Zakończyła się, o ile już rozumiem, korekta mojej książki. Mogę oficjalnie powiedzieć, że ona się powinna ukazać, myślę, w ciągu chyba tygodnia albo dwóch. W formie papierowej, ale mam nadzieję też e-bookowej. Jest to monografia naukowa, jej tytuł to Wdrażanie sztucznej inteligencji w polskich przedsiębiorstwach. Powinno się to lada moment ukazać. Wrzucę na sieć też już okładkę, żeby to udowodnić za moment. Piszę tam o sztucznej inteligencji, zbieram różnego rodzaju informacje, które wydaje mi się, że dobrze, żeby były zebrane w jednym miejscu i przeanalizowane, ale też, no, tak jak już mówiłem i na pewno zauważyliście, sztuczna inteligencja to jest obiekt moich zainteresowań teraz duży, w ogóle bardzo ważny obiekt zainteresowań, chyba wszystkich powinien być. Ostatnio na dzielni swojej widziałem otwieraną żabkę, tak, żabkę przez 2P, czyli w pełni automatyczny sklep. To są chyba pierwsze takie automatyczne sklepy otwierane w Polsce, kiedy kamery na zasadzie, właśnie to nazywa chyba moving recognition, tak, czyli bo to face recognition to tylko twarzy, analizują, bo tam jak spojrzycie do tych sklepów, to jeżeli macie gdzieś w pobliżu albo będziecie mieli możliwość zobaczyć, to jest ileś tam dziesiątek kamer, które analizują każdy ruch. Wchodzimy, skanujemy jakiś swój kod QR. Jeżeli będziecie mieli tam wtedy podłączony, oczywiście trzeba podłączyć swoją kartę do tego sklepu. Wchodzimy, zabieramy towary, wychodzimy. Tak to chyba mniej więcej działa w skrócie. Nie próbowałem jeszcze. Mówiąc szczerze, nie za bardzo mam ochotę próbować i się podłączać, bo dla mnie to jest trochę straszne. Nie w tym sensie, że jestem przeciwnikiem technologii, ale to jest technologia, która no, zaorze po prostu handel, przede wszystkim pod względem rynku pracy i najwyraźniej nikt nie ma specjalnego pomysłu na jakieś regulowanie tych wszystkich odkryć, które niesie nam sztuczna inteligencja. Więc to jest problem, tak? To jest problem, o którym już mówiłem. Nie sama innowacje, nie postęp technologiczny, bo przed tym nie uciekniemy i tu oczywiście jest też bardzo wiele, miejmy nadzieję, że większość benefitów, ale z drugiej strony przy braku regulacji, braku jakiegoś zastanowienia się, dokąd to prowadzi, to nas niestety poprowadzi na manowce, tak? A oczywiście Fundusze inwestycyjne, wielki kapitał, który tutaj widzi kasę, nie będzie się przejmował, że ludzie wylądują na bruku, tak? No, ktoś może powiedzieć, prawda, a co mnie to obchodzi? No ale później ludzie bezrobotni, bez pracy, no to jest znowu podwyżka, <laughs> słuchajcie, no nie podwyżka, to jest pożywka dla tych wszystkich później ruchów totalitarnych, populistycznych, które wykorzystują niezadowolenie tych ludzi. Więc to znowu jest kontekst szerszy, na który trzeba spoglądać, dokąd nas to może prowadzić, jakie będą tego efekty. <clears throat> Żappka. Co możemy jeszcze polecić, słuchajcie? <clears throat> Co polecić, no właśnie. Słucham teraz takiego, wróciłem do takiego podcastu, który zacząłem kiedyś słuchać, BBC podcast. No, BBC jest fajne, BBC English można, wiecie, słuchajcie, fajny, fajny angielski, można się też podszkolić, łatwo zrozumieć. W ramach BBC taką audycję, serię podcastów pod tytułem 13 Minutes to the Moon, czyli 13 minut do Księżyca. I to jest kilka, chyba nawet kilkanaście odcinków, które opowiadają o programie kosmicznym amerykańskim, programie NASA oczywiście w latach 60. Pamiętacie, w którym roku wylądował? Wylądował Neil Armstrong chyba, to on położył pierwszą stopę, prawda? Wylądowali w 69 roku na Księżycu. To był program lądowanie. No widzicie, program Apollo oczywiście w 69 roku, zaczął się ten program w 61 roku. No i ten podcast opowiada różnego rodzaju historie, można powiedzieć, różnego rodzaju o różnych problemach, też oczywiście ryzykach, bo przecież no, loty kosmiczne to jest no, klasyczny case study ryzyka. Bardzo ciekawe, bardzo, bardzo ciekawe, polecam. A propos tego, to przypomina się mi, kiedyś wziąłem udział w wykładzie naszego <laughs> lotniska, naszego lotnika kosmonauty. <clears throat> Nie wiem, czy pamiętacie, była taka piosenka kiedyś za komuny. Słuchajcie, uwaga, śpiewam, także chwytajcie za uszy. Polski lotnik kosmonauta, chwała jemu dziś. Pamiętam, coś takiego było, prawda? Ale jeszcze było Walentynie. Walentyna, Walentyna, pierwsza w świecie kosmiczna miss. O Walentynie Tereszkowej, prawda? Też kobieta pierwsza w kosmosie, może pamiętacie. Byłem kiedyś na takim właśnie konferencji, którą organizowali moi przyjaciele z PZU, z PZU Lab. Pozdrawiam, jeżeli to mnie słuchacie teraz.
Risk Engineering Days. Bardzo ciekawe to było o ryzyku w różnych obiektach dużych przemysłowych. Mam nadzieję, że temat jeszcze wróci po pandemii. I tam właśnie tym keynote speakerem akurat wtedy był Mirosław Hermaszewski, od którego mam zresztą dedykację bardzo sympatyczną. No, bardzo to ciekawe było. No, słuchajcie, no, w kosmos nie lecą ludzie, którzy nie są inteligentni. W każdym razie nie potrafią sobie na przykład <laughs> różnych rzeczy policzyć, prawda? Bardzo to było ciekawe. Ale wracając do tego podcastu 13 Minutes to the Moon, polecam ciekawe historie właśnie, jak sobie radzono z ryzykami, jak zarządzano tymi projektami. Niesamowite, że w tych projektach uczestniczyły bardzo młode osoby przede wszystkim, bo tam nie miał nikt doświadczenia. Ostatni odcinek, który słuchałem, dotyczył tego komputera, który kierował ostatnimi momentami lądowania tego orła, tak? Eagle has landed na powierzchni Ziemi. I tam zresztą osobą, która była odpowiedzialna właściwie za stworzenie programu do tego komputera maciupkiego, jak na dzisiejsze możliwości, była pani Margaret Hamilton, tak? To jest legendarna programistka, kobieta. Znaczy się tak, <laughs> słuchajcie, z podziwem aż, to nie jest jakiś rodzaj śmiechu, tylko mówię, że słuchajcie, no kobiety w ogóle dzisiaj chyba, prawda? Jak widzimy, ktoś się buntuje przeciwko dyktaturom, to kobiety, prawda? No, gdzie ci faceci, słuchajcie? To jest podziw dla kobiet, a nie odwrotnie. Także się. No i Margaret Hamilton była pierwszą programistką taką znaną. Zresztą pierwszą programistką w historii, ja to o tym wspominam, bo to zazwyczaj się pisze w książkach dotyczących sztucznej inteligencji, była pani, która się nazywała hrabina Lovelace, chyba dobrze mówię. Nazywała się hrabina, prawda? No była hrabiną. I ona komentując tam takie pomysły innego pana odkrywcy, rzuciła taki pomysł właśnie zapisania programu. No i właśnie w tym 13 Minutes to the Moon jest wywiad z panią Margaret Hamilton, chyba sprzed roku albo dwóch. I ona właśnie opowiada, że przed tym programem Apollo to była sama koncepcja programu komputerowego, takiego już nowoczesnego. To właściwie co to znaczy programować? Nie wiadomo, słowo software. To wszystko było nowe, tak? Bardzo ciekawe, to były wtedy komputery jeszcze zasilane kartami perforowanymi. Może ktoś widział kiedyś takie karty perforowane. Pamiętam kiedyś. Nie, żebym ja programował, ale widziałem. Także polecam ten podcast oczywiście, polecam, cały czas czytam też, właściwie już kończę tą książkę dotyczącą Skandynawii, bardzo ciekawa to jest książka, no, jeszcze ją wrzucę też, dotyczący właśnie historii Skandynawii, tej współczesnej, wojna z trollami, Skandynawia.
Historia Finlandii szczególnie jest tak tutaj uderzająca, przecież kraju, który jest teraz niesamowicie rozwinięty, ma świetną edukację. Ona w bardzo wielu elementach przypomina historię Polski. A propos, nie wiem, czy zauważyliście właśnie, chciałem o tym kiedyś wspomnieć, ale dziś to mi uciekło, jakoś o tym nie wspomina, że niedawno było 29 listopada, jak zawsze, kolejna rocznica powstania listopadowego. To już 100, która 106. No właśnie, kolejne naszej klęski narodowej. O tym się jakoś nie wspomina, mało się o tym wspomina. Z drugiej strony właśnie czytałem wtedy takie przypomnienie u pana Zychowicza. Pamiętacie pana Zychowicza, ten, który napisał Obłęd 44, dosyć młody w sumie, historyk, można powiedzieć, nie bardzo młody. No nie zawsze z jego poglądami się zgadzam. Ostatnio on jednego takiego pana promuje, geopolityka, który mnie strasznie nudzi, jakiś taki banialuki. No nie będę go reklamował, opowiada. A jakoś niesamowitą zyskuje popularność, <laughs> przy której nasza popularność naszej skromnej ryzykonomii to jest w ogóle nieporównywalna. No widać, widać, widać mądre rzeczy mówi. No dla mnie nie za bardzo. Ale wracając do pana Zychowicza, przeczytałem taki wspominek o powstaniu listopadowym, gdzie on przypomniał te rzeczy skądinąd dobrze znane, prawda, że kiedy ci wszyscy spiskowcy, podchorążowie gdzieś tam szli schwytać wielkiego księcia, imienia już nie wspomnę, to zastąpiło im drogę kilku generałów jeszcze z wojsk z czasów napoleońskich polskich, próbując ich przekonać, żeby wrócili do koszar, że to nie ma sensu, prawda? No i zostali zakłuci bagnetami, zamordowani w brutalny sposób, dosłownie, bo ich tam naszpikowali tymi bagnetami. No i potem wybuchło powstanie listopadowe i już nikt nie był w stanie tego zatrzymać i wielka rzeź, straciliśmy też, straciliśmy autonomię i w ogóle, i w ogóle. Możecie sobie poczytać. Po co to było? Po co to komu było, prawda? A Finowie na przykład starali się mimo wszystko jakoś z Ruskami dogadać. Mannerheim służył carowi. Jakoś oni rozumieli, że się nie ma co kopać z koniem, a myśmy zawsze próbowali się z koniem kopać. A teraz taka sytuacja, widzicie, kiedy my możemy dołączyć do wielkiego i bogatego klubu, ale tak na serio, bo jest mowa teraz o unifikacji. Powiem wam szczerze, jestem absolutnie za maksymalnie szeroką unifikacją z Unią Europejską, wspólny rząd, wspólna armia. To jest jedyny moim zdaniem ratunek dla Polski, racja stanu i jedyna sensowna droga. Tak? Jedyna sensowna droga i tego naprawdę się boją Ruscy. No to my co robimy? My plujemy wszystkim do talerza naokoło, zapraszamy faszystów, kumamy się z ruskimi. My. <laughs> My. My. Jeszcze jedną rzecz chciałem polecić a propos takiego rozszerzania naszej wiedzy ryzykonomicznej. W Global Public Square Farida Zakaria jest ciekawy wywiad z Henry Kissingerem. No słuchajcie, to jest historia Henry Kissinger. Gość ma już 98 lat.
Mówi powoli, ale jak mówi, to wszyscy go słuchają. To był sekretarz stanu za Nixona, za Forda, Nobel 73 za rozmowy z Wietnamem Północnym dotyczące zawieszenia broni i rozejmu i zawieszenia broni, pokoju po wojnie wietnamskiej. Zresztą bardzo dyskusyjny był ten Nobel, skądinąd podobno. Później znany również z tego, że prowadził pierwsze negocjacje takie otwierające relacje Stanów Zjednoczonych z Chinami. To dzisiaj też jest skądinąd krytykowane, bo niektórzy mówią, że no wtedy popełniono błąd, bo przynajmniej Ameryka, no bo ona obudziła takiego śpiącego potwora, można powiedzieć. No tak, to jest pewnie dyskusyjne. Pytanie, czy była inna ścieżka. Polecam ten wywiad. Zawsze jest dobrze posłuchać ludzi, którzy uczestniczą rzeczywiście w tej wielkiej globalnej polityce, którzy mają do tego wgląd i którzy no jakoś decydowali, tak. Henry Kissinger, Global Public Square w Farida Zakaria. Oczywiście Farida Zakaria też Wam polecałem. Znajdziecie go też na różnych podcastach, tak jak oczywiście podcast Ryzykonomii, który nieustannie polecamy. Za chwilę wracamy, także no właśnie. Bye, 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 bye.